Fundację założyłam dokładnie rok temu. W lipcu założyliśmy fundację i jakby pod tą nazwą rzeczywiście to miejsce działa rok, ale już jako twórca, jako garncarka, jest tutaj trzeci rok już prowadzę warsztaty garncarskie, jako twórca na szlaku rzemiosła, którym jestem jednym uczestnikiem z twórcy.
Warsztaty garncarskie to coś stałego, ale co jakiś czas pojawiają się spotkania takie jak to choćby dzisiaj, gdzie przybywają zaproszeni goście i dzieje się wiele dodatkowych rzeczy.
Tak, dokładnie tak. Po prostu od czegoś trzeba było wyjść. Ja jako etnolog znalazłam to miejsce w swoim życiu 12 lat temu, a jakieś sytuacje życiowe doprowadziły do tego, że stałam się garncarką. Potem okazało się, że to przestrzeń po prostu tak naprawdę sama powodowała, że może coś tu jeszcze więcej będziemy robić i pomysłów w głowie jest mnóstwo, łączą się ludzie i rzeczywiście postanowiłam zapraszać tu ciekawe osoby do prowadzenia warsztatów, do organizowania koncertów, bo to jest też bardzo do spotkań z rękodzielnikami różnymi, bo mam plany sprowadzać tu różne ginące zawody, nie tylko takim, jakim ja jestem, ale spotykać się z różnymi twórcami i tymi tradycyjnymi, i tymi twórcami takimi współczesnymi, nowymi falami, ale nowej fali, ale również takimi jak dzisiaj mamy właśnie Michała Szczęśniaka, który jest podróżnikiem, ale przy okazji jest też twórcą rękodzielnikiem, troszeczkę takim zupełnie innym, ale też tutaj różne rzeczy rękodzielnicze są wytwarzane dzisiaj dzięki niemu.
Dzisiaj na warsztatach uczestnicy mogli zrobić łapacze snów, czyli co?
Łapacz snów to jest taki element, który zawiesza się nad łóżko i powoduje to, że lepiej śnimy, lepiej nam się zasypia. Oczywiście też to trzeba wierzyć. Na pewno wierzą to Indianie z Ameryki Północnej, z których się wywodzą łapacze snów.
Czy trudno jest samodzielnie wykonać taki łapacz?
Nie, nie jest trudno, jednak wymaga to trochę precyzji. Na pewno jeżeli ktoś się do tego przyłoży, to bez problemu to zrobi.
To był pierwszy element warsztatów, będzie też picie herbaty, ale nie byle jakie, jak się okazuje, bo z całym ceremoniałem.
Tak, będziemy pić yerbę mate. Ja akurat spędziłem trochę czasu w Argentynie i w Ameryce Południowej, gdzie tam piją yerbę mate zamiast kawy, więc tak mi to zostało. I wiem, że w Polsce dużo ludzi pije, Cejrowski też to zapoczątkował. Jednakże z tego, co widzę, czasami no, jest wiele elementów, szczegółów, żeby to zrobić prawidłowo i żeby ten smak był taki, jak powinien być. Dlatego dzisiaj będę o tym mówił, pokazywał dokładnie ze szczegółami, jak dobrze zaparzyć yerbę.
Miejsce magiczne to chyba idealne do tego typu aktywności.
No tak, tutaj, bo yerbę jak się pije, to dla mnie najciekawszym elementem jest to, że jakby czas wtedy się wyłącza, no nie? Że po prostu piję yerbę i jest odpoczynek, no nie? To tak nie, że szybko kawa i w pracy coś tam porobić, tylko ja lubię na przykład napić yerby i tego też dzisiaj będę o tym mówił, jak to powinno prawidłowo wyglądać, a tutaj to miejsce jest takim miejscem, gdzie ludzie się spotykają, jest cisza, spokój, jest trawa, na której można usiąść, czy powiedzmy na kocyku i spędzić miło czas.
Dzisiejsze spotkanie kończy takie letnie tutaj spotkania w Czułej Stodole, niestety, ale to chyba nie koniec, bo plany są.
Kończy to niby dzisiaj tak, chociaż ta pogoda tak jakoś wydaje się, że chciałabym jeszcze coś, szczególnie, że mam bardzo dużo zapytań o kolejne warsztaty, ale prawdopodobnie jednak to będzie koniec.
Kolejne plany są takie, że oczywiście będziemy się przygotowywać na kolejny sezon, ale w zimie ja również prowadzę warsztaty wyjazdowe, tak, z własnym garncarstwem. Oprócz tego będziemy się intensywnie przygotowywać z nowymi pomysłami i planami na przyszły sezon.
Czuła Stodoła to myślę to też takie miejsce, które pokazuje również mieszkańcom ziemi chrzanowskiej, że jest tu wiele zakątków pewnie przez nich nieodkrytych, a pięknych jak z pocztówki.
To jest w ogóle niesamowite, bo jedną z osób, która właśnie też jakby mnie znalazła, jest pan Stanisław Garlicki, który napisał przewodnik po Płazie. W tamtym roku właśnie się do mnie tutaj zgłosił, również chciał w tym przewodniku umieścić moje miejsce i też nawiązała się między nami taka bardzo miła, sympatyczna przyjaźń. I on po prostu zaczął mi opowiadać tak nieprawdopodobne takie historie właśnie już genealogiczne, jakieś historyczne z tym miejscem, że to jest naprawdę bardzo interesujący obszar. Ja mam przyjemność też jeździć tutaj na koniach. To w ogóle jest turystyka konna i rowerowa. Też jest tak zróżnicowana, tak piękne tereny. Myślę, że tutaj z dziewczynami z Stajni Pałacowej też mam różne pomysły na to, żeby to fajnie tutaj zareklamować i te trasy konno-rowerowe upowszechniać.
Czyli co, zapraszamy do Czułej Stodoły, jak nie w tym sezonie, to w kolejnym.
Tak, oczywiście no, najbardziej zapraszam na stronę, na fanpage, gdzie tak jakby śledząc wydarzenia można na bieżąco wiedzieć, co się u nas dzieje. No jest to takie w tej chwili najgłówne źródło komunikacji z wszystkimi.